Hej wam, tu Owsikuss, zagrajmy w La-Mulanę. Dzisiaj pokażę wam nasz piękny skrót, który oszczędzi nam wspinaczkę na tą złą wieżę. O. Okej. Bo ten skrót jest świetny, dlatego muszę wam go pokazać. Hihi. Musimy iść tu. Ha, wasze dusze nic mi nie robią. A. Oż ty. Trudno będzie się tam dostać. Na pewno nie tak trudno jak na wieżę. O. Jeszcze raz. Ten odcinek jest sponsorowany przez Fail. Nowy zapach dla mężczyzn. Okej. Nie. O, fuck. Dobra. No daj spokój. Nie chciałem, żebyś mnie podwiozła, nie. Piri, pi, piri, jiggy, wiggy, jiggy. O! <laughs> Dobra, chwila, zaraz tam wskoczę. I oczywiście udało się za pierwszym razem. A. W każdym bądź razie... Giń. Hop. A. Panik. Panika. Tower of the Goddess. Teraz idziemy do tamtego miejsca w Confusion Gate, które nie było tak dostępne od razu. Musimy strącić tam te wszystkie no. No, wiecie, nie? A ile mam? O Jezu. A, coś się wymyśli.
<laughs> O, zaraz wracam. Okej. Biegniemy do Confusion Gate. Po drodze podniosłem tam 10 chyba włóczniów. No, pozabijamy wszystkie nietoperze. Walnimy wszystkie te. No, raz. Chodź tu. O. Raz. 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 I raz. No i teraz jeśli tylko... Trochę źle to zrobiłem. O, zrobiłem to strasznie. O, tu mamy odblokowane wszystkie drabinki. Czyli, że co, że to nie wraca? Jeśli tylko wrócę na drugą stronę, to może wróci. Dobra. Ja jestem La-Mulana, ja jestem nie fair. Nie. Sega. Bum. No, w dupie. Nie walę tamtych. A! Umrzyj. Chodź tu. Nauczę cię. Dobra. No to... Stop! Ach! O! Brutalne. Zostało mi tylko 5 dzidów. O, 3 minuty do odnowienia lampy. Nie, zaraz wracam. Tak właściwie to nie pamiętam, co tu zrobić, ale zaraz się przekonamy. Aha, dobra. Wiem dokładnie, co zrobić. Hop. Umrzyj. Dokładnie o to chodziło.
No. Do tego muszę się chwileczkę przygotować. Chwilunia. Okej, zobaczmy, czy to... Wow, będzie działać. Na dół. Na dół. Okej, nie tak. Nie tak. Coś... A nie, dobrze było. O Jezu. Sorry, ale... Nie lubię block puzzli. Nienawidzę. Okej. Teraz to. Na dół tu. Nie wiem jak wam, ale mi te... Nie, nie. Tło kojarzy się z Tetrisem. Tak. Nie. Najpierw trzeba to zrobić bezpieczną drogą. Chyba. Tak. Najlepiej. O. O nie. Oczywiście nie pojawił mi się blok, bo... Musimy... Nie. <laughs> O. Nie mam pojęcia, co musimy zrobić. A nie, to powinno być... To powinno być nieźle. Zaraz zobaczymy. Właściwie?
Jak to popchnę tu. A to wepchnę. Tak, to powinno być to. Katana. Powiedziałem katana, no ale niech będzie. Hop, hop, hop. Pięknie. Och, nie. Podłoga się tu za... O! Okej, muszę ich wszystkich zabić. Ale się boję. Proszę nie. O Jezu, o Jezu. Właściwie to tu. A! Pyk, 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 pyk. O tak. O tu. O nie, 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 nie. Kurwa. Okej. To tu. I mam nadzieję, że to się zapada. Nadzieję mam dobrze. I według moich obliczeń wszystko powinno być w porządku. Szerzamy, otwórz się! Tak jest. A, nie kupkaj na mnie. O nie, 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 nie. <laughs> Chwila. Okej, spróbujmy czegoś. Nie wiem, czy to będzie dobrze, ale mam nadzieję, że tak. Na początek JR Kung Fu 2. Dzięki, przyda się. To jest niepotrzebne i moja teoria musi być dobra, jeśli Tak. Dokładnie o to mi chodziło. <laughs> O, La-Mulana, życie jest piękne. Teraz przestań kupkać. Ty tu. O kurde. Stój, wróć na chwilę. Najpierw muszę <clears throat> przesunąć to, to, to. Teraz. To musi pójść na to. Nie, jeszcze nie. I to jest ta część, której nie lubię. Och, za wolno. Muszę zepchnąć... No, pewnie, że tego nie zobaczycie. Tam w taki rożek to. Właściwie zrobię to na pierwszym miejscu. Nie ma różnicy. Mam nadzieję. Nie ma kupkania. Muszę przepchnąć go tak, żeby dało się go pchnąć, czyli musi stać na rogu. O! Jak... O! Fire in the hole. Wiecie co? Nie mam czasu. Nagram jeszcze jeden odcinek. Hihi, to było Owsikuss. Zagrajmy w La-Mulanę. Trzymajcie się i na razie.